Galaktyka Kurwix została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Miejsce peryferii galaktyki Kurwix, planeta Q T A Z dwa. Misja, bardzo mi przykro, ale nie powiem, bo jest tajne. No, mogę nadmienić, że misja ma związek z admirałem Gwiezdnej Floty. Ale tego, że został porwany przez kosmitów, to już nie mogę powiedzieć. Ale można się samemu domyśleć. Panie admirale, jest pan tam? Piśnij tylko choć słówko, a zobaczysz, wyrwę ci oczy i włosy do dupy i będziesz gówno widział. <laughs> Gówno widział! A to mi się udało! O ch**, chyba mnie usłyszeli. Panie kapitanie, a jak tam był pan admirał? Tępy chuju, gdyby był, to by się odezwał. Bomba! Ty idioto! Kapitan Bomba!